Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z finału no, rozdziałów, czyli godzina zero. Będzie o dwudziestej. Jest tam czterdzieści minut, ale można za chwilę wyjść. Ogólnie jak wejdę, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało i, z- i wrócimy, jak już będzie. Odliczanie jest już powoli. czterdzieści sekund. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Widzowie, nie możecie się doczekać. Pewnie. Leci trzydzieści sekund. Zostało czternaście sekund. jedenaście. dziewięć. dwa, jeden, zero. Jest. Dołączam. Szuka serwerów. Dołączyło. Fajny ekran wczytywania. Przygotowy. Mhm. O, za chwilę powinno wczytać do gierki. Łączy mnie. O. Widzowie. Jesteśmy w takim o miejscu. Na mapie Simpsonów. Z Nadzieją i Jonesem. O, a tu co jest? Idziemy.
Oj. Okej. W grabie. Okej, to jest po prostu... No około, widzowie, to ja zrobię cięcie i wrócę, gdy zostanie około dziesięć minut, albo gdy będzie coś ciekawego. O, widzowie, jeszcze jedna rzecz, że tutaj, jak zobaczycie, przez to leży y, Homer Simpson. Okej, to już się widzimy. Widzowie, jeszcze przed eventem dużo odkryłem, że tu da się wejść na par-, jest parkour do zrobienia. Idzie się tędy. Bo, a! Nie, wej, powiem wam, jak go przejdę. Widzowie, był przed chwilą dialog Nadziei i Jonesiego. Ogólnie jest mój kolega Zyku. Zyku, przywitaj się.
Witam.
To jest on. Zyku.
To nie ja. To nie ja, ale dobra.
To t-, a tam jest Żyg.
Ja tam jestem cały czas. Bo ja czekam, bo ten typ tam umie przejść. Ja za nim czekam, aż on tu przyjdzie.
To ogólnie, widzowie, robimy z Żygiem parkour i zostało siedem minut do eventu.
Ja z tymi nie Star Warsami, tylko tym I- I- Iron Manem, czy tam jak to się tam zwie.
Mm, tutaj muszę iść tu, widzowie. Odkryłem. Stąd tu. O!
Zielone światło na następny nadajnik.
Masz namiary na King Konga? Trzeba się upewnić, że skórek będzie się trzymał z daleka.
Trzymam się.
King Kong. Nie! Spadłem.
Sadgę.
Sadge moment. In the Fortnite.
Baba żyje?
Co?
Fortnite i Baba tu.
Idziemy. Ała, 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 a! Nie mogę, spadłem w dziurę. Ała, jest.
W Wetfisha.
Okej. Idziemy teraz tu.
Dobra, ty pierwsza chodź.
No nie! Wy... Oj. Jest, jestem tu.
Dobra. Busa bojowego. Ma?
Urządzeniu.
O, jakiś dialog był, widzowie.
Cześć. Co teraz?
E, czekaj, za chwilę ci powiem. Tylko pójdę.
Aha.
E, tu. Jest. Muszę...
Z- Zrzuciłem go.
Wi- Gdzie ty jesteś, Żyg? A tu.
Za tobą.
Teraz widzowie chyba stąd. Nie!
No to jest easy. Dobra, nie tak.
<laughs> Tak easy.
Dobra, pomyliło mi się. Słok. Słok.
<laughs> Speed, speed, speed. Bara, bara, bara. Niedługo.
Kolejny aktywowany nadajnik oznacza
Ja byłem na tym
Uuu.
nowego sojusznika w...
evencie z Star, nie ze Star Warsami, tylko z tymi
Superman?
Czekaj.
innymi.
Fantastycznie! Jest ekspertem od pozbywania się...
Z tymi innymi ja byłem.
O, oj. Albo y, Żyg, chodź już na dół.
Tymi gier. Nie. Nie!
Os
Nie, ja to muszę przejść. Ja to przejdę.
Ale z zostały pięć minut zostało.
Ja teraz sobie ułożę jutrzejszy dzień.
Musisz dojść do tego przycisku.
Przejdę. Przejdę. Ej, ale to dawaj robimy ten serwer, ten Anarchia S M P.
Y, czekaj. Żyg, później to. Na razie jest nagranie. Y, Pam y, widzowie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Olitaurus. Oj.
Właśnie i zaobserwować Kostka Brukowa na TikToku.
Y. Cał!
Ciekawe, czy pomógłby nam ktoś z doświadczeniem w punktach zerowych.
Właśnie.
Mam kilka pomysłów.
Najważniejsze, tak, zaobserwować Kostka Brukowa na TikToku.
Uuu.
A widziałeś mój najpopularniejszy filmik?
A! Widziałem. Ała. Chyba. Ale nie jestem pewien.
I z T D S-em nawet.
Ale nie oglądałem.
Przypięty był.
Y, tu. Idziemy potem.
No, nie, ja to przejdę, ja to...
Co wymaga więcej odwagi?
O.
Walka z przepotężnym władcą demonów, czy czy podróże przez szczeliny, a?
No właśnie, to jest takie coś jak ślizg. Pamiętam jak, jak te ślizgi były dodane. Albo pamiętam jak
Nie. Żyg, chodź na dół. Zostały trzy minuty.
dam radę.
Ja próbuję też, widzowie, ostatni raz. Czy uda się to przejść? Nie no! O.
Jakbym rozgłośnił na tym.
Czek czekaj. Później.
A jakbym na Discordzie rozgłośnił twój kanał.
Każda sekunda wahania sprawia, że mroczna obecność bardziej przenika
Oj.
Nie no.
wyspę.
Mroczna.
Nie no, nie.
Ale z każdą sekundą nasze siły rosną.
Co?
Ogólnie. Widzowie, dwie minuty i pięćdziesiąt sekund. Żyg. No, ostatnia próba i, i już nie rób. Bo czekamy na ten.
Ej, poczekaj, ja, ej, poczekaj, ja streama na, ja streama na Twitchu odpalę.
No, no to Żyg jeszcze robi stream. Czekajcie. Widzowie, już wróciliśmy. Home. Minęło, minęło kilka sekund, zostały równo dwie minuty. Żyg. O, nie idź już.
No, no nie, no ja to, ale no ja to muszę przejść.
Żyg chce się dostać do tamtego przycisku. O. Uwaga! Ostatnia próba lub przedostatnia próba Żyga. Żyg jest na róży. Jest tu.
Kolejny nadajnik aktywowany.
O.
Dobrze jest mieć
Zawsze będę merem.
O, Godzilla będzie.
Godzillę po naszej stronie, ale może w... trzymajmy ale odważnych budynków.
Ej, dobra. No, to wywiad, to przejść.
Idzie.
Chodź. Co ja powiedziałem?
Widzowie. Widzo, widzowie, to lecimy z eventem za minutę i trzydzieści sekund. Żyg robi ostatni...
To nie wydurny. Tylko nie wydurny się, bo mnie zaraz, bo, pre, bo mnie prędzej z Twitcha zbanują niż ciebie na tym YouTubie.
E, dawaj szybko. Tu. Robisz skok. Robisz kolejny skok.
Dobra.
Nie. Minuta.
A.
Os- idę z Żygiem, żeby poczuć jego dreszczyk emocji.
Chce mi się spać. Jeśli chcesz dreszcz emocji, to powodzenia.
O, Żyg jest tu.
Czy ktoś zna kogoś z doświadczeniem w zwalczaniu demonów?
Zajmę się.
Daj go? Nie, czy to będzie daj go? Może czterdzieści sekund.
Daj. Patrz, gdzie jestem.
Żyg może dać radę. Musi przesko...
Nie!
Nie! Żyg! Przez... To... dwadzieścia dziewięć sekund.
Dobra, nie chcę mi się już. Chciałem.
Czekamy. Dwadzieścia...
Dobra, obróć, obudź się, grubasie.
Aktyw kolejny nadajnik.
Ok, jaki?
Dowódca drużyny mechów? <laughs> Ho, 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 no to będzie się działo.
O, Żyg! Ty jesteś O G graczem, prawda?
No.
Pamiętasz tego miśka?
Gdzie?
Tego, co jest tu, na małym ekranie? O, lub tu, tego tu, tego mecha miśka?
Okej, bo... No.
No właśnie. Będzie, te wszystkie postacie będą. O, tu jest na dużym ekranie. Mech.
Będzie ile osób mnie ogląda? Nas.
Zaczyna... Z...
Jedna osoba.
Zaczął...
Jedna osoba nas ogląda.
Okej. Zaczyna się event. Skończyło się odliczanie.
Ej.
Czy,
No Jezu, budź się.
czy Homer się obudzi?
I co będzie dalej? Kolejny ponczuś. Jedz! Może trzeba... O!
Oddziały naziemne zebrane. Teraz pora na wsparcie powietrzne.
To trafi do podręczników historii.
O, będziemy w podręcznikach, Żyg. Będą się o nas uczyć dzieciaki. W dwa tysiące sześćdziesiątym roku.
Nie cieszę się.
Ponczuś! Jedz go!
Ej, chodź. Ej, tu jest kolejny parkour, chodź.
Ale nie, tu nie ma parkura, to jest przejście naokoło. Żyg. To jest przejście naokoło. Musimy trafić tym ponczusiem w usta może Homera, żeby on go zjadł.
Ała!
O. O! Mamy cutscenkę. No. Nadzieja z John Sim. Piszą. Klikamy! Dawaj, Żyg!
Ostatni nadajnik. Wasi przyjaciele są gotowi do powrotu na...
Nie, ja oglądam, bo ja teraz byłem.
Jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać.
To jest ten wielki jaszczur.
Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Podróże między wymiarami nie są dla amatorów. Gotowe.
O, sorry widzowie.
Łączność i...
Ej, zaraz tu Karol wbije.
Na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Muszę coś zrobić.
Okej.
Wi- widzowie, już.
Rzeczywistości. Jeśli to słyszycie, mocy. Myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez gotować się. Czeka nas niezła jazda.
U
Idealnie.
To palić.
Jonesy.
Field. Było... dziwnie.
Niestety.
To...
Żyg, tańczymy greedy. Jazdoj! Wow.
Skończone?
Pff, oczywiście.
A z wymiarami?
Czekaj, czekaj, czekaj. Może... Teraz.
O, a. Jesteśmy w Fall Guys!
Dobra, czyli stawiamy...
Olga!
Jones?
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
Siup!
O kurwa,
Wow! O, Fortnite Music! O!
Jestem czarny.
Żyg, nie takie słównie. Wow! O, po brzuszku!
Znowu Springfield? Serio?
Do, bu
I to się mordy.
No cóż.
do buzi Homera!
Chwila.
Ej, kako.
Ła. O! Hatsune Miku!
O nie! Uciekać! Jesteś... Wypuśćcie mnie stąd!
Parapa! Jej!
To chyba żart.
Ahaha!
Spróbuję jeszcze raz.
Nara.
Mam taki wielki hełm.
Ej.
I tak!
Poważnie, Jones?
Ła!
Jesteśmy?
Chowanego! Ła!
O!
Co to? A! Co się... O! Co to jest? Mapa halloweenowa?
U- udało nam się?
To jest mapa... Nie!
To nie wygląda jak wyspa.
Co to?
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu.
Uuu. Ja! Wielki monster! Monster rzutek!
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Ła, z Rifta Godzilla wypadła!
O!
Avengersi! Mortal Kombat! Mech! Squid Game!
Squid Game.
Bohaterowie, Bananek, Żółwie Ninja, Homer!
Jakiś czarnuch!
Ła!
To mi się podoba.
Bot! Jak, in, jak Infinity War!
Pora odbić naszą wyspę.
Jak Infinity War z Thanosem!
O nie!
Atak! A! Lecimy, Żyg!
Ach, strzelam.
A! Atakujemy!
Jezu, Godzilla!
Biegnij do przodu, King Kong! A! Atak!
Ej, ja wyspa... Dobra, hopa, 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 hopa.
Biegniemy!
Ja.
Ile ziutków!
Ej, opuściło mnie.
Piu, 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 piu. Zbagowała mi się cutscenka broni, ale trudno. Ała! Leż! Musisz zde... King... Nie! King Kong!
Ma.
Gdzie? K-popowe łowczynie demonów. Jeszcze. Czyli bajka z Netflixa. Która się stała popularna. Papa. Żyg!
A, dobra, bo ja mogę...
Dawaj! Lecimy! Na potwora! sto sześćdziesiąt dwa H P!
Mogę strzelać.
Trafiaj go w serce! Zadaję mu najwięcej.
Chyba.
No.
Atak! Damy radę!
Dobra, ale to tego.
W grupie siła! King Kong! Ła! Dydaj! Pam, pam. O, co się dzieje? O, dostaję łomot! To, to... Nie King Kong! Za King Konga! Nie! A, spadamy! A, pół!
Oj, rozbiłem się.
Rozbiliśmy się. A, przeżyłem.
Wspominam to.
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Na linię frontu.
Co to?
Ha!
E!
Ja jestem sam.
Ja też.
Z K-popowymi łowczyniami demonów. Co to jest za portal? Matka!
Pycha mnie. Fajnie, ale to... Ej, to coś.
Au.
Jakaś matka, strzelam w to.
On... Ja też w to strzelam. Oj. Co to? Kto to jest? Ziutek jakiś. Z mieczem.
Nie wiem, ale fajny skuterek.
O, o.
Czy bardziej to jest motorek.
Matkę pokonał.
Wsiadaj.
Panna młoda. Lecimy!
Ale fajny motor.
Na motorze! Lecimy! Hop! Osłaniam! A co robię? Matka!
Arigato!
O kurde.
Arigato. Ła! Ła!
O, mamy!
Jetpack!
Jetpack dostałem, dostałem jetpack.
Ja też. O!
Tak jest.
Nie! Statek Star Wars! Spada! Skok! Lecę! Mandalorianin z jetpackiem!
Wszyscy na linię frontu!
Ej, to jest tak jak kiedyś, że na jetpackach strzelałem.
Atakujcie dalej!
Lecimy! Dawaj, lecimy prosto w nią!
Oj, to musiało boleć.
Przed nią! Strzelamy!
To jest ono.
Nie, nie ma cię! A!
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
Ale jak?
To tego.
Dobra, dobra, mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Jaki? Dajesz...
Bo, bo, bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Okej. Dawaj no! Jaki? Godzilla!
Dwa.
Ej, mam mu zabawę, zabawę.
Pora za... Pora zaszaleć! Co się dzieje?
Filmu Ile mu zadałeś?
Rift! Nie wiem, dużo.
Ile mu zadałeś, bo ja cztery tysiące.
Rift. Nie wiem. Bo co to jest?
Sześcian?
Kevin!
To nie szaleństwo. To obłęd!
Faktycznie Kevin.
Ej, ej kup Kevina! E, strzelaj w nią! Kevin kontra to! Dawaj w Kevin!
Nie no, Kevin jest właśnie dobry.
Yeah!
Uderzajcie z całych sił!
Ja biorę do...
Dobrze! Dawać go! A! Pokonamy go! Star...
To działa! Tak trzymać!
Star Wars! Wszyscy, cały rozdział! Nie King Kong! Uwaga! Nie!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Nie! Uwaga! Nie, cutscenka. Mech!
Dowódca drużyny mechów! Kto to pilotuje?
Walka! Kopnął go jak piłkę nożną! Jak piłkę od nogi! Dostał! Kabum! Jest!
Tam jest jakiś mech jeszcze.
Udało nam się!
Nie! Statek Star Warsowy. Co to?
Odłamek punktu zerowego.
Godzilla leci. Nie, Godzilla zniknęła.
Wow!
Wow, nowa mapa!
Happy ending.
Prawie jak w domu.
Co się dzieje?
Jak to prawie?
Wow.
O, taka gra, teraz.
Punkt. Nie! Wsysa... Wsysa nas! Nie! Co?
Okej. Okej, dobra, ja wiem chyba.
Widzowie.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Chyba... O, po angielsku. Kiedyś był...
To pamiętam, to pamiętam, to pamiętam.
O, bogowie.
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an
Wtedy dołączyłem, jak powstało Mega Miasto. O!
Hej, halo, halo.
endless loop.
Ja.
Ścina mnie? Ści...
Nie.
Całą grę mi ścięło.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero
Ścięło ci całą grę?
Tak.
Point.
Ja mam niebieskie obrazki, te cięcia.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Mam po angielsku ten. Oglądam. Odłamek punktu zerowego. Jonesy. W wszechświecie.
And the fate of the Seven
Los siódemki? Tej, co umarła?
is unknown.
Nieznany. Siódemka powróci? Nieznany, nieznany, nieznany. Tele...
Dobra, ja muszę kończyć ze streamem, bo mi tego zacina przez to, to wiesz.
Czekaj. Okej. Jonesy.
Dobra.
Miauśniak. Z napisem Wolf.
Wow.
No nie, no ej, wyrąbało człowieku.
E, Mi jeszcze nie... Jest ka- ja, e, ten... Piją do dna, imprezka.
Ej, udostępnij mój ekran, udostępnij mój ekran.
E, Czek, zaraz, bo... Czy... Ogólnie jest teraz e, ten film. Po prostu. Z muzyczką. Battlewood. Jonesy skacze. O nie.
No matko.
Jonesy się połamał. O! Obciął Miałśniakowi. O, Jonesy patrzy. A to co to? Jakiś wielki statek. Z jakimś dziwnym krysz... <gasps> Czy to jest statek siódemki? Battlebus został zniszczony.
To jest grane tutaj do mnie.
Co? Łączenie.
Wow.
Żyg.
Co?
Pojawiła się jakaś kula, co wygląda jak trochę stroje tej, e, wiesz, siódemki. Rozdział szósty. Jak ten los siódem, wiesz, ta siódemka taka, co była kiedyś, pamiętasz? Co zniknęła, pamiętasz? Żyg. Six, seven. Kula. Nowa mapa. Ta kula. Rozdział siódmy. Zaczyna się. Za...
A to już jest koniec tego wszystkiego tu?
Ta. Zaczyna się za siedem...
A to ja wychodzę z tego Fortnite'a, bo on mi coś...
Za... Widzowie. Do widzenia.